Pamiętajcie, nie jest ważne to, co ktoś wam powiedział. Ważne jest to, co z tą informacją zrobiliście. Jak on cię okropnie skrzywdził. Współczują dziewczynie wszyscy znajomi i przyjaciele, bo chłopak ją okłamał, oszukał i porzucił. A ona mówi, nie, on mnie wcale nie skrzywdził. Jak to? Pytają zdumieni. A ona mówi, to ja siebie skrzywdziłam sama. Jak to? Czym? Bo zaufałam nieodpowiedniej osobie. Moi drodzy, przykład z życia, jakich tysiące, ale jak inna wyjątkowa, mądra odpowiedź, jak inne wyjątkowe, mądre myślenie, to wysoki stopień wtajemniczenia. Dzisiaj ten temat będziemy rozwijać w takich okolicznościach przyrody. Znowu mamy taras nadmorski i bardzo fajnie, bo możecie słyszeć trochę bryzę morską, na pewno widzieć piękne okoliczności przyrody, wokół dużo szumu, hałasu, jakieś mecze sportowe słyszę w tle, ale mam nadzieję, że nie przeszkodzi nam to porozmawiać na bardzo ważne, mądre tematy. Wracając do tego wątku pod tytułem Jakie mądre myślenie nie obwinia nikogo, mówi, to ja zaufałam nieodpowiedniej osobie. Bardzo rzadko to się zdarza. Tego typu sytuacja, analizowanie rzeczywistości możliwe jest na którymś stopniu wtajemniczenia. Kiedy dochodzimy do wniosku, kiedy uczymy się, że rzeczywiście to my mamy wpływ na to, co myślimy i co zrobimy. Pamiętajcie, nie jest ważne to, co ktoś wam powiedział. Ważne jest to, co z tą informacją zrobiliście. Przechodząc płynnie do życia zawodowego, jeśli szef zrobi wam wedle was jakąś przykrość, niesprawiedliwie was oceni, macie co najmniej dwa wyjścia. Jedno, nawtykać mu, obrazić się, pokrzyczeć, potupać, użyć wiele epitetów negatywnych określających tę osobę. Ty to zawsze, jak mogłeś i tak dalej, i tak dalej, ty taki, owaki. A możecie zrobić drugą rzecz. Przemyśleć słowa, które do was zostały powiedziane. Przemyśleć je na spokojnie. Dzisiaj nie reagować, dać sobie jeden dzień, dwa. Wyłapać z tych słów wszystko, co jest dla was ważne. Jeśli nie ma ani jednego wyrazu, który jest wedle was użyty prawdziwie, przygotujecie się do rozmowy inaczej. Jeśli jednak jest jakaś krztyna prawdy, wyciągnijcie to dla siebie, wyciągając wnioski z przeszłości. Może jesteście za bardzo impulsywni, może jesteście niedokładni, może faktycznie troszkę gdzieś polawirowaliście, a może I wtedy wyciągnijcie wnioski i się zmieńcie, zmodyfikujcie swoje postępowanie w danej sytuacji, dlatego że wasze postępowanie będzie bardzo różne w zależności od sytuacji, w której się znajdujecie, w zależności od tego, jacy ludzie was otaczają i co będą mówili. Natomiast jeśli nic nie było prawdziwego, nie tłumaczcie się po prostu, nie miałeś racji, nieprawda. Umówcie się na spotkanie, znowu spotkanie, ale taka jest prawda. es em esem tego nie załatwicie, mailem tego nie załatwicie. Tembr głosu, intonacja, body language są niezbędne, aby móc cokolwiek załatwić i wyjaśnić. Przygotujcie sobie wszelkiego rodzaju informacje na sytuację, w którą wedle Was dobrze diagnozujecie, ale nie rozpoczynajcie spotkania tłumacząc się, że to nieprawda, albo opowiadając inne rzeczy, tylko dopytajcie się dokładnie, co szef miał na myśli lub szefowa i jakie argumenty za tym stoją, skąd taką informację wziął, dlaczego was tak ocenił. Zadajcie szefowej, szefowi szereg pytań otwartych, które zobrazują wam, co o was myśli i dlaczego. Jak usłyszycie myśli szefa, te wypowiedziane, a nie przez was domniemane, bo wy możecie domniemywać jedno, a fakty mogą być całkiem inne, łatwo będzie się wam do tego odnieść. Możecie być bardziej sprawni, ale wymaga to dużo hartu ducha. Dowiedzcie się wszystko, zapytajcie, usłyszcie, ale jeśli będzie wam trudno to skomentować, powstrzymajcie się, nie komentujcie dzisiaj. Powiedzcie, to ja się zastanowię, przemyślę, bo wiele rzeczy mi się nie podoba, wiele rzeczy wedle mnie jest nieprawdziwych, ale jest to dla mnie bardzo trudna sytuacja i mocno emocjonalnie do tego podchodzę, a chciałbym, chciała bardzo rzetelnie, racjonalnie, pozwól szefie, szefowo, że dokończymy tę rozmowę, jak ja przygotuję sobie odpowiedzi na te wątki, które poruszyłeś, poruszyłaś. Być może szef nie będzie chciał się na to zgodzić, będzie chciał was zbyć, ale to nieważne, nie mam, nie mam mowy, nie mam czasu, albo teraz, albo wcale. Powiedzcie, wolę kiedyś później niż po łebkach teraz. Wolę kiedyś później niż na chybcika teraz. Muszę się zastanowić, parę rzeczy sprawdzić. Jeśli natomiast naprawdę macie nerwy ze stali i jesteście w stanie racjonalnie odeprzeć wszystkie argumenty negatywne, które wedle was nie są korzystne i nieprawdziwe, przystąpcie do rozmowy. Jednakowoż uwrażliwiam. Dzisiaj wasza ocena nowej sytuacji, nowych informacji jest mocno emocjonalna.
Jutro, pojutrze emocje odejdą, odpuszczą i będziecie mogli przygotowywać i przedstawiać dużo bardziej racjonalne argumenty. A zawsze argument wygrywa, a nie emocja. Więc jeśli moglibyście się przespać z tematem i umówić na kolejną rozmowę później, na pewno będziecie mieć dużo lepsze skutki, czyli wyniki tej rozmowy. Zawsze tak jest. Jeśli macie zamiar zareagować błyskawicznie teraz w emocjach, czy jest to informacja dotycząca zwykłego słowa kogoś, czy telefon, czy mail, nie reagujcie. Prześpijcie się, zróbcie to jutro. Zapewniam Was, że całkiem inaczej postąpicie. Możecie teraz sobie napisać na kartce informacje, które chcielibyście komuś przedstawić, czy w mailu, czy w słowie mówionym i zobaczycie, że jutro wykasujecie dziewięćdziesiąt pięć procent tych treści. Dlatego, że dzisiaj byście komuś dowalili emocjonalnie, a jutro uzasadnicie bardzo wiele rzeczy racjonalnie, co ma dużo większą siłę rażenia. I tego Wam życzę. Zostawcie komentarz pod tym filmem. Jak słyszycie wszelkiego rodzaju głosy zewnętrzne i ptaki, i zwierzęta, i krzyczący ludzie dają o sobie znać. Więc kończymy już ten materiał. Dajcie komentarz na dole, napiszcie, co chcecie usłyszeć ode mnie w kolejnych odcinkach i w tak zwanym wakacyjnym wydaniu jeszcze się będziemy wielokrotnie spotykać, bo jest tu taki nastrój, taka atmosfera do rozwijania nowych tematów, że mam zamiar z tego długo korzystać. Subskrybujcie mój kanał, słuchajcie nie tylko playlisty Inspirujące rozmowy, ale też po mojemu wywiady z inspirującymi, mądrymi, ciekawymi ludźmi i bądźmy w kontakcie. Do zobaczenia. Dobrego dnia Wam życzę. Hej!